Raport Wpływ produkcji wyrobów tytoniowych na polską gospodarkę to jest raport, którego autorem jest zespół Centrum Analiz Społeczno-Ekonomicznych CASE. W raporcie poruszamy temat znaczenia sektora tytoniowego dla gospodarki polskiej w ujęciu całego łańcucha produkcji, czyli patrzymy na wszystkie elementy tego, tego łańcucha od rolnictwa przez produkcję wyrobów tytoniowych aż po dystrybucję i badamy, jaki jest wpływ tego sektora przede wszystkim na całkowity produkt krajowy brutto Polski, ale także na zatrudnienie i jaki jest jego wkład do inwestycji, które w Polsce są co roku czynione. W raporcie również podnosimy szereg innych tematów. Przede wszystkim robimy różnego rodzaju studia przypadku, które związane są z poziomami i politykami opodatkowania wyrobów tytoniowych w innych krajach Unii Europejskiej. Patrzymy również na skutki zmian w polityce akcyzowej w Polsce, a także budujemy scenariusze symulacyjne rozwoju sektora w przyszłości. Bezpośrednio z systemem, z sektorem tytoniowym w całym łańcuchu produkcji związane jest około trzydziestu tysięcy osób. Ilość, że tak powiem, konsumowanych czy palonych papierosów na, na osobę średnio znacząco spadła przez ostatnie dekady. No, w tej dekadzie obserwujemy również spadek sprzedaży papierosów aż do mniej więcej dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy nastąpił w zasadzie największy dołek tej sprzedaży, ale jednocześnie po tym dwa tysiące dwudziestym roku mamy pewien wzrost tej sprzedaży. Po pierwsze popandemiczne odbicie konsumpcji, po drugie napływ migrantów i uchodźców, których w Polsce możemy mieć nawet, nawet około dwóch milionów i którzy również generują popyt na, na papierosy.